W piątek 23 maja w Bibliotece Czarnieckiego Centrum Kultury odbyło się wręczenie nagród w dwóch konkursach. Z tej okazji na spotkanie przybyli nie tylko uczestnicy konkursów, ale także wiceburmistrz Ireneusz Witkowski oraz dyrektor CCK Marzena Kaczmarska. Zebranych powitała kierownik biblioteki Agnieszka Kamińska.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Na rozstrzygnięciu konkursu ortograficznego Zostań Mistrzem Ortografii. Jest to już trzecia edycja tego konkursu. Realizujemy go pod takim honorowym patronatem burmistrza Czarnego Jana Zieniuka. W tym roku zrobiliśmy tak, że dyktando było dyktowane. Nie tylko były uzupełniane słowa trudne ortograficznie, lecz całkowicie cały tekst pisały ręcznie wszystkie dzieci. I nie pisały je tylko dzieci z Czarnego, lecz także zaprosiliśmy dzieci z Krzemieniewa i z Wyczech do tego konkursu. I chciałabym właśnie tutaj tego dnia, tak, poprosić też panią dyrektor Marzenę Kaczmarską o wręczenie nagród i pana zastępcę burmistrza Ireneusza Witkowskiego w imieniu pana burmistrza, który będzie wręczał nagrody. I tak, w kategorii klas trzecich i czwartych trzecie miejsce zajęła Małgorzata Broniewicz. W kategorii klas trzecich i czwartych drugie miejsce zajęła Julia Zenel. Główną nagrodą w naszym konkursie jest pióro burmistrza i to pierwsze miejsce, właśnie jeszcze tutaj z nagrodą książkową, chciałabym poprosić Nikolę Siedlecką.
Gratuluję.
Bardzo dziękuję.
Proszę bardzo. Tu książeczka.
Bardzo dziękuję.
Dla wszystkich pozostałych uczestników konkursu w kategorii uczniów klas trzecich i czwartych również przygotowano nagrody książkowe.
I pora na klasy piąte i szóste. A zatem trzecie miejsce w kategorii klas piątych i szóstych zajęła Amelia Lisica.
Gratulacje.
Drugie miejsce w kategorii klas piątych i szóstych zajęła Barbara Maszczak.
Gratuluję bardzo.
Mistrzem ortografii klas piątych i szóstych została Katarzyna Hordil.
Gratuluję bardzo. Proszę.
Również w tej kategorii wiekowej dla pozostałych uczestników konkursu przygotowano atrakcyjne nagrody książkowe ufundowane przez Gminną Komisję do Spraw Rozwiązywania Problemów Alkoholowych.
Naprawdę Wam serdecznie gratuluję. W tym konkursie wzięło udział 37 dzieci, a zatem z każdym rokiem ta liczba się zwiększa. Mam nadzieję, że w przyszłym roku napiszę także gimnazjum i liceum i zobaczymy, jak oni sobie poradzą. Ale to jeszcze nie koniec. Są jeszcze osoby, które chciałabym nagrodzić w konkursie, który przygotowaliśmy razem we współpracy z TV Czarne. I jest to Konkurs dotyczący programu Z książką w fotelu. I mamy tutaj właśnie nagrody dla osób, które poprawnie odpowiedziały na pytania zadane w tym konkursie. To był konkurs dotyczący i książek, które tam recenzujemy, i samego programu, czyli trzeba było i uważnie oglądać, i przeczytać książki. I tak, pierwszą nagrodę zdobył Krzysztof Słyk. Drugą nagrodę zdobyła Angelika Czerwiec. Zapraszam do Tą nagrodą jest album Czarne serii fotografii.
Gratuluję. Agnieszko.
Dziękuję.
A także taki kupon, który znajduje się w środku.
O, widziałem.
Tak, z zaproszeniem do matrasu. <laughs> Dziękuję. Proszę bardzo. Trzecie miejsce zajęła Monika Bednarska w tym programie. Też Moniki widzę, że nie ma, tak? W takim razie serdecznie gratuluję także młodzieży starszej, która wzięła udział w naszym konkursie, przede wszystkim właśnie, że oglądacie ten program, że właśnie podoba się Wam, że uważaliście, uważnie oglądaliście. Dziękuję wszystkim uczestnikom.
W czasie spotkania głos zabrał wiceburmistrz Ireneusz Witkowski.
Ja się bardzo cieszę i jestem dumny z tego, że co roku coraz więcej młodzieży, coraz więcej dzieci przystępuje do takich konkursów, których celem jest tak naprawdę dbałość o nasz język, poprawna pisownia, co później z tego wynika, będzie poprawne mówienie, a tak naprawdę to jest coś najważniejszego, czyli szacunek dla własnego języka, a przez to jest taki przejaw prawdziwego patriotyzmu. Gratuluję Wam i chciałbym, żebyście co roku zwiększali swoją wiedzę, swoje umiejętności, nie tylko w piśmie, ale również w mowie, bo tak naprawdę język jest czymś takim, co pozwala nam przekazać nasze emocje, nasze wartości, nasze uczucia. To będzie ten, tak wszyscy mówią, miecz, który będzie Wam w życiu pomagał zdobywać wszystko, co będziecie chcieli osiągnąć i zdobyć. Tego bym Wam wszystkim z całego serca życzył. Dumny jestem z tego, że w czasach internetu, komputeryzacji, gdzie wszyscy posługujemy się skrótami myślowymi, wiele naleciałości jest z języków obcych, to ta dbałość jest nam coraz bardziej potrzebna. Mała dygresja, za 2 dni są wybory do Europarlamentu. Pewnie oczekiwalibyśmy od naszych kandydatów, żeby znali języki, żeby byli poliglotami, ale dbałość o język i o kulturę wysławiania, którą ostatnio widzimy, pewnie dostrzegacie to w telewizji, jest trochę żenująca. Wy bądźcie takimi, którzy w sposób Bardzo kulturalny, z odpowiednią dozą emocji będziecie potrafili wyrażać na piśmie i w mowie swoje przemyślenia. Tego Wam wszystkim życzę i gratuluję tego, że po raz kolejny uczestniczyliście w tym konkursie. Namawiajcie swoich kolegów, swoje koleżanki do tego, żeby przystępowały co roku. Pani dyrektor, dziękuję za to, że się opiekuje tą grupą. Dziękuję również wszystkim nauczycielom, którzy byli zaangażowani w ten konkurs.
Podziękowania dzieciom i młodzieży za udział w konkursach złożyła także dyrektor CCK Marzena Kaczmarska.
Ja również chciałabym podziękować bardzo serdecznie za udział w tym konkursie. Podziękować tym, którzy piszą po raz drugi, właściwie po raz kolejny, tak można powiedzieć, bo edycja jest to już trzecia edycja tego konkursu. Zatem dziękuję bardzo serdecznie wszystkim tym, którzy trwają z nami od początku, czyli pisali już po raz trzeci, ale gratuluję również odwagi tym, którzy dotarli w tym roku do nas. Widzę tutaj dużo nowych twarzy i myślę, że z roku na rok liczba tych osób będzie się zwiększała i tych odważnych będzie coraz więcej. Zachęcam do tego. Dziękuję bardzo serdecznie również opiekunom, że przywożą nam dzieci, że zdeklarowali udział z terenu gminy, czyli dzieci ze szkoły podstawowej z Wyczech i dzieci ze szkoły podstawowej z Krzemieniewa. Mam nadzieję, że konkurs ten będzie się rozrastał, przybierał rumieńców. Dziękuję również dla sponsorów i myślę, że te nagrody będą coraz bardziej cenne. Dziękuję również dla pana burmistrza, wszakże główną nagrodę, czyli pióro burmistrza dla naszych mistrzów ortografii funduje właśnie pan burmistrz Jan Zieniuk. Dziękuję jeszcze raz wszystkim i zachęcam do kolejnych edycji.
Wszystkim nagrodzonym w obu konkursach serdecznie gratulujemy, a pozostałym życzymy powodzenia w kolejnych edycjach konkursów. Rozstrzygnięte konkursy nie są jedynymi atrakcjami, jakie w najbliższym czasie czekają na czytelników i sympatyków biblioteki.
Wszystkich Państwa zapraszamy serdecznie do obejrzenia naszej wystawy, która wiąże się z jubileuszem 65-lecia działalności naszej biblioteki. Ta wystawa pokazuje właśnie działalność biblioteki w obiektywie przez 65 lat swojego istnienia. Z obchodami jubileuszu związany jest również happening, który przygotowujemy dla Państwa. I tutaj bardzo ważna wiadomość. Happening biblioteki zostaje przeniesiony z 1 czerwca na 20 czerwca. Jest to piątek i od godziny 16 będą odbywały się targi rękodzielnicze na terenie Zielonym w Czarnem. I wtedy też nasza biblioteka będzie świętować swoje urodziny.
Również z tym wydarzeniem związany jest konkurs na logo biblioteki. Już o tym konkursie Państwu mówiliśmy i ważna jest informacja taka, że zostaje wydłużony termin składania prac dotyczących tego konkursu, czyli jeszcze do 15 czerwca mogą Państwo składać swoje prace do Czarneńskiego Centrum Kultury. Praca ta ma dotyczyć znaku graficznego, który będzie wiązał się z naszą biblioteką, który będzie przedstawiał jej wizję, jej właśnie jakby taką domenę, która dotyczy naszej biblioteki, a także będzie w nim znajdował się logotyp z nazwą biblioteki Biblioteka Publiczna w Czarnem. Zatem wszystkich jeszcze raz serdecznie zapraszam i zachęcam do wzięcia udziału w tym konkursie. Czy to byłyby osoby niepełnoletnie, czy pełnoletnie, to należy tylko wypełnić stosowne dokumenty, aby móc wziąć udział w tym konkursie. Podczas happeningu biblioteki 20 czerwca będzie wyłoniony zwycięzca, ten, który otrzyma właśnie główną nagrodę czytnik e-booków i właśnie znak graficzny tej osoby będzie używany w dokumentach biblioteki, w materiałach promocyjnych. Podczas happeningu biblioteki będziemy mieli też dla Państwa przygotowany kiermasz książek, które to właśnie książki będziemy sprzedawać dla Państwa podczas targów rękodzielniczych 20 czerwca na terenie Zielonym w Czarnem.